Siema, w kolejnym odcinku. Co tu my możemy porobić? Ja podejrzewam, że zwiedzimy w końcu tą jaskinię. Wcześniej już tam trochę powalczyłem, żeby nie było żadnych przygód ciekawych. Tu może... A, właśnie, szklarnię wam pokażę. Kurczak. Promuj się, promuj się. O, widzisz? Cię. Nie, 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 nie. Okej. No, o, i takie tam, nie? Okej. Tu jest to wejście. To sobie tak porobiłem. Okej. Łażę po tym, bo mogę. Tylko trzymam shifta. O, tu zaraz coś wyrośnie. Dobra. Okej. To idziemy. O, zobaczymy, co tam u piesków. Pyci, pyci, pyci. Pieski. Okej. Idziemy za pochodniami. W odcinkach. Oczywiście oglądajcie mnie w HD. Tak. Korzystam z Windowsa 7, więc mogę sobie pozwolić na to. A tam gdzie kaktusy teraz? Pyk, pyk. Tu. Tu. Jest. A tu kaktusa nie było? Dobra. Mam pomysł, żeby... Oż ty w życiu. A, gram na pismo. No ale wam pokażę tą jaskinię. Może chcecie taką samą? Nie wiem. Skakanie. Ale tu jeszcze nie byłem. Zaraz to zwiedzimy. Chyba tu czy tu? O, to jest pytanie. Okej. Idziemy, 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 idziemy. Tu nic nie ma. Idziemy, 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 idziemy. O, i tu też nic nie ma. No to gdzie ja byłem? A tu. Okej. Okej, okej. Tu nic tam nie ma. Albo jest. Nie, no to ja nie wiem. Gdzieś tyle godzin spędziłem. A, tu byłem. Nie. Dobra, mniejsza. Tam nic fajnego nie było. Tu też nic nie ma. To idziemy tu. Kurde. Wiaderko z wodą potrzebne. Po co wiaderko z wodą? O. I. O. O ja. To sobie wezmę. Chwilę. Okej. Okej. Uuu, ale bym wpadł. O kurde. Ojej, no jak się przestraszyłem. Tego pieska małego. Holy shit. Fuck shit. Fuck shit. Ale okej. Okej.
Okej. Spróbujemy się wydostać na powierzchnię. Poczuć powietrze wierzchnię. Kurde.